Tutaj mamy film dla Elżbiety i Krzysztofa z szczytu Teide. Można pozdrowić rodzinę.
No, pozdrawiamy córcie.
Tak. Córko, jak sama widzisz, masz bardzo odważnych rodziców. Wjechali po tej em, kolejce linowej, buja tam strasznie. E, więc może tak mały spacerek sobie zrobimy. Państwo, tak to, trochę dalej by Państwo szli, tak? O. Powietrze jest rześkie, trochę daje w, w, w czachę. Ehm, także nawet nie trzeba pić alkoholu, ludzie przyjaźnie nastawieni. To podziwiamy widoki też dla... Jak się córka nazywa?
Agata.
Dla ciebie, Agato, tutaj wspaniałe widoki.
Szczególnie te chmury, które są nad nami.
Tak, niesamowita, niesamowita sytuacja.
Pod nami.
Znajdujemy się nad poziomem chmur.
I Grzesiu, patrz na dziada i babę.
<laughs> Ale odważnych masz dziadków.
Tak.
I jeszcze tylko podejdziemy tam kawałek i pokażemy pokażemy szczyt może, jeżeli...
I jeszcze misię, pozdrawiamy Miszę.
O, kolejkę tam też nagramy. Tym ustrojstwem właśnie wasi rodzice, dziadkowie mieli odwagę wjechać.
Tak. Super, bardzo dziękuję.
I tutaj jeszcze dziadkowie, rodzice zaprezentują dla Grzesia, Agnieszki, Miszy sam szczyt. On, ona będzie tam chwilę stała. Może wejdziemy tam, jak jest taki... O, tam gdzie ci ludzie stoją, bo to będzie ładnie widać wtedy. Tak. Macie tych aktorów. Manie Janusz, Janusz Gajos się nam tutaj objawił, kolejny. Wspaniały. O tak. I Katarzyna Figura. Tak. Piękna para. I buziaczek też tutaj. No, ale nie no, buzi!
Kochamy.
No.
O,
Miłość, stara miłość nie rdzewieje.
tak, dziękujemy.
No. Dziękujemy, pozdrawiamy.